Są gekony, czyli Teratolepis fasciata.
No, to jest łacińska nazwa.
I tu możecie nie widać, ale tutaj jest gekon. No, podwiększę. I jest gekonek. Naszej agamy. Co się tak patrzysz? Paruwa denta XD. Gekonka. <laughs> Gekonka, który śpi. A właśnie już wstał.
No, ale pokaż tego gekona.
Czekajcie, powiększę. Uuu. Pewnie się na mnie czai. Gekon lamparci albo lamparci, nie wiem. Widzicie, jakie bydle? Nie no, nie aż takie bydle, to nie są tak duże. Dobra. Ale bydle. Właśnie co to jest? Co to? Ja nie wiem, co to jest. Konik kapturzasty, ejo. Kozacki.
No teraz się boi chyba. Teraz na nas się patrzy.
Ja no.
Tu jest robak, nie?
Jest robak. Ej, no taki biały jest.
Ona ona zje.
Ej, halo.
Fajne.
Halo, gekon.
To jest agama.
Zeszyj. Jest agama. Zjedz tego. A, tak jest.
O, do wentylacji. Do wentylacji. A to nie jest, tak?
Już?
O, o! Dobra. Razem to będzie teraz Cordyceps caliaptus. Co?
Gekon.
No, a dobra.
Orzęsiony.
O, ole słodziak. Tu na drugi jest. Gekonek. Słodki. Uhu. Bill olbrzymi. Może niektórzy się boją takich stworów, ale lepiej kto się boi, to niech nie ogląda.